Cześć, z tej strony Maciej Chojara, Gastro Libre, a Ty znajdujesz się na kanale, w którym zastanawiamy się, jak zwiększać sprzedaż w gastronomii. I w tym odcinku skupimy się na problemie, który pojawia się w momencie, w którym masz masę pomysłów na to, jak rozwijać swój biznes i obojętnie, czy to będzie bar, restauracja, koktajl bar, hotelowy bar czy klub. Chodzi ogólnie o to, że masz dużo pomysłów na to, jak to rozwijać i nie wiesz, który wybrać. A generalnie chodzi o to, żeby jak najszybciej wybrać ten najlepszy, no bo on będzie najskuteczniejszy. I w tym odcinku pokażę Ci taką bardzo fajną technikę, która nazywa się I C E, która mam nadzieję pomoże Ci wybrać najlepsze rozwiązanie dla Ciebie. Lecimy z czołówką i widzimy się już w części merytorycznej. Dobra, więc prowadząc biznes, nieważne jakiego rodzaju jest to gastronomia, na pewno masz masę pomysłów, żeby rozwijać się i wdrażać swoje pomysły. I problem, który możesz napotkać, to na pewno prokrastynacja, czyli odwlekanie tego na później, problem wyboru, że nie wiesz, które wybrać. A wiadomo, że im szybciej wybierzesz i zaczniesz działać, tym szybciej pojawią się zmiany, będziesz miał informacje, co działa, co nie działa i ten rozwój będzie szedł szybciej. I technikę tą ja poznałem dzięki Pawłowi Tkaczykowi, który dosyć niedawno wrzucił ją na swoje social media. Pochodzi ona z książki Hacking Growth Cliffa Lernera. Po polsku to jest Wybuchowy wzrost. wzrost. Oczywiście info o tej książce będziesz miał w opisie filmu, tak jak wszystkie przydatne linki. Osobiście polecam Ci też profil Pawła Tkaczyka, który napisał Grywalizację, Zakamarki marki, czy chociażby Narratologię. Są to świetne książki, chociaż z samej grywalizacji możesz wyciągnąć sobie bardzo dużo mechanizmów gier, które jesteś w stanie wdrożyć i zaimplementować u siebie. Kojarzysz wszelkiego rodzaju zbierz sześć pieczątek, a dostaniesz kawę czy coś gratis. No to są właśnie mechanizmy gier, które po prostu po przetestowaniu okazało się, że przynoszą bardzo duże rezultaty. Pawła Tkaczyka gorąco polecam, a my lecimy sobie z samą techniką I C E. Dobra, i sama w sobie technika jest mega prosta. Bierzesz kartkę i długopis albo odpalasz Excela i spisujesz wszystkie swoje pomysły. Następnie tworzysz cztery kolumny i w pierwszych trzech kolumnach wpisujesz e, słowa, które pochodzą od tego wyrazu I C E, czyli pierwsze od litery I będzie to impact, co oznacza wpływ. Następnie jest C od confidence, które daje pewność i na końcu E od słowa easy, które oznacza łatwość. I teraz każdy z tych, każdemu z tych słów e, określają wartość Twojego pomysłu w przedziale od jeden do pięciu. W ostatniej tabeli masz rubrykę z wynikiem, który jest mnożnikiem wszystkich tych trzech i przemnażasz sobie całość. Dzięki temu pomysł, który będzie miał najwyższy wynik, to ten, od którego powinieneś zacząć. I tutaj zobacz sobie, jest taka tabelka przykładowa, którą ja stworzyłem na potrzeby tego szkolenia. Wrzuciłem tutaj kilka pomysłów, podzieliłem na Impact, Confidence, Easy, przypisałem odpowiednie wartości. Samo mi się przemnożyło, bo napisałem sobie taką prostą formułę w Excelu. Można to jeszcze dodatkowo uporządkować, dlatego uważam, że Excel jest lepszy, ponieważ jak to spiszesz sobie na kartce, to nie do końca będziesz mógł to widzieć, a jeszcze zrobisz, nie wiem, błąd w mnożeniu i wyjdzie Ci zła liczba, a tak to wszystko dzieje się automatycznie i lepiej to po prostu będzie widać. Oczywiście wartości, które przypiszesz tym poszczególnym cechom, zależą od Ciebie. I bardzo dobrze, no bo to Ty musisz podejmować te decyzje, Ty sam znasz swój zespół, jesteś w stanie określić, co się sprawdzi, a co nie. Ja weźmy sobie tutaj przykład szkolenia upsellingowego, gdzie dałem impact, czyli wpływ cztery, bo uważam, że jest dosyć mocne, pewność też jest wysoka, no i łatwość jest prosta, ponieważ zlecasz to komuś, więc się do tego nie dotykasz, to musisz tylko puścić przelew. Więc ogólnie całość jest prosta i w porównaniu do codziennych remanentów, które moim zdaniem mają większy wpływ i jest większa pewność, że zadziałają, to z kolei trudność tego jest większa, dlatego dajesz tutaj mniej punktów. I jasne, możesz mieć zespół, który wdroży to łatwiej, ale to ty już wiesz, jaką przypisać tutaj wartość. Ogólnie chodzi o to, że jeżeli tych pomysłów jest bardzo dużo, to pomaga to uporządkować. Ja tą technikę poznałem niedawno, ale myślę, że jest bardzo w porządku i naprawdę działa. Tym bardziej, że nie mam akurat z tym problemu, żeby wybierać, z czym mam działać, ale kiedyś miałem taki problem i dużo czasu traci się na to, żeby zastanowić się, co wybrać, a czego nie wybierać. A ogólnie chodzi o to, żeby robić to szybko. Robisz jedną rzecz, później wjeżdżasz z kolejną i z kolejną i z kolejną, sprawdzasz tylko, czy to działa. Dobra, mam nadzieję, że to, że ta metoda była dla Ciebie przydatna. Jeśli tak, to bardzo proszę Cię o zostawienie lajka, subskrypcji, komentarza bądź udostępnienia tej treści. Pomożesz mi się rozwijać i docierać do większej ilości osób. Ja ze swojej strony dziękuję Ci za poświęcony czas i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych podcastach. Pozdrawiam, Maciej Chojara, Gastro Libre.